Siemka, z tej strony Crunch, a to jest gra Evoland. To jest pierwszy live na Twitchu, w zasadzie już nie wiem, może z 10 czy 11, ale wcześniej to były tylko próby, czy śmiga, musiałem dostosować ustawienia i w ogóle. Teraz myślę, że jest ok. Ustawiłem dźwięk, jak widać w opcjach jest bardzo dużo do <laughs> ustawiania w tej grze. Możemy przyciszyć muzykę, czy tam zgłośnić. Tak samo z dźwiękiem. I mamy trzy języki: angielski, francuski i japoński, niemiecki. Dobra, no to przedstawiam wam właśnie grę Evoland. Nie wiem, czy będzie dobra jakość obrazu, bo mam bardzo słaby upload neta, więc musiałem wiele kombinować, żeby w ogóle to wypaliło, bo po prostu ekran był frozen i nie można było nic zrobić. No dobra, no to jesteśmy takim ludzikiem. Grafika jest piękna, jak widać. Gra jest z tego roku 2013, więc technologia idzie do przodu. No i możemy się ruszać tak teraz 2D. W każdej skrzyni odkrywamy jakieś tam bonusy, które nam dają nowe możliwości. O, teraz mamy na przykład dźwięki już, co nie? A w tej skrzyni będzie chyba muzyczka. Nie, Smoothers Rolling. Aha, że kamera lata za nami. No to idziemy tutaj sobie. Tu zaraz zgarniemy miecz. Pum. Ja się wrócę jeszcze, bo tam wcześniej były skrzynie. Wcześniej właśnie na live'ie grałem i doszedłem do jakiejś wioski. Tu było już chyba pół godziny gry, czy jakoś tak, ponad może nawet. I później znalazłem jakąś tam dziewczynkę, co potrzebowała pomocy, dołączyła do mnie do drużyny i walczyła ze wszystkimi. Ale to myślę, że dojdziemy tam w tym odcinku, w tym live'ie. Teraz pozbieram sobie właśnie tutaj te rzeczy z początku gry. To są ukryte skrzynie. Wystarczy wykosić sobie tutaj, o, drogę i mamy jakiś oktorak, karta do grania w jakiejś Double Twin. Nie wiem, co to jest. Nie znam się, ale jest. Dobra. No to lecimy. Później zobaczycie, jak będzie się zmieniać grafika ogólnie, bo to nie jest tak, że będzie cały czas taka, wbrew pozorom. Bo na razie to wygląda jak gra na konsolę GBA. A to jest chyba z Playa przeniesione, czy coś takiego. Nie wiem, czy w ogóle była taka gra na Playa, czy to jest odwzorowanie jakiejś gry. Teraz mamy już muzykę.
I właśnie na początku to jest taki jakby tutorial, że w skrzyniach odkrywamy nowe rzeczy po prostu i tak powoli będzie coraz więcej tego. Teraz odkryliśmy zapisy. No, w takich właśnie miejscach będziemy mogli zapisywać grę. You are safe, czy jesteś bezpieczny? O, teraz jak widać zmieniła nam się właśnie grafika na 16 kolorów, ale to jeszcze nie koniec. Grafika się jeszcze zmieni. Ja się cofnę trochę, bo tam też można pójść w lewo. Tutaj, wyciąć to wystarczy i tu jest kolejna skrzynia z gwiazdą. Kurde, ja znowu źle nagrywam, bo zapomniałem.